Dziedzictwo, mam nadzieję. Musisz uważać, Twoje wczorajsze słowa już
Przodkini, proszę. Chodzi o brata. Nie chcę ci przeszkadzać, ale robiłem wszystko, co w mojej mocy, lecz bez skutku.
Ech, opowiedz mi.
Wybacz. Jestem Jomar. Służę jako oficer od spraw broni. Dbam o uzbrojenie i przygotowanie żołnierzy na niebezpieczeństwa. No i zawiodłem. Mój brat Oris był zwiadowcą, sprawdzali wieżę na północy wyspy. Powinni już tu być. Nadzorca odrzucił prośbę o wysłanie kogoś. Sprzeciw to zwolnienie lub... gorzej.
Sądzisz, że wciąż mogą żyć?
Oris od zawsze miał obsesję na punkcie San Francisco. Chwycił się szansy udziału w ekspedycji. Muszę wierzyć, że los nie jest tak okrutny, by tu zginął. Jak pomożesz, dam ci pełny dostęp do mojego składu.
Jak będę na północy, poszukam twojego brata.
Dzięki. Słuchaj, mój brat miał przy sobie relikt przodków. Twój fokus pewnie zdoła go wykryć.
Relikt? Jaki?
Kawałek metalu zawieszony na łańcuszku z hologramem San Francisco. Właśnie dlatego nosił go ze sobą. Nasi wróżbici przypuszczali, że to sygnalizator zapraszający przodków do miasta.
Przypuszczali? To oni nie odczytali wszystkich danych?
Uznano to za utraconą wiedzę. Jeśli Oris odszedł, mogłabyś przynieść mi ten relikt? Wiele dla niego znaczył. Chciałbym go przechować. Tak.
Oczywiście.
W końcu na nogach.
To musi być wieża, o której mówił Jomar. Pełna solar ptaków. Niedobrze.
Tam, na plaży. Zwiadowca Quen. Muszę tam podejść. Może ma relikt, o którym mówił John. Żadnych reliktów. To nie brat Jomara. Powinnam się rozejrzeć. Może uda mi się znaleźć kogoś jeszcze. Powinnam uderzyć ją plazmą. Znów martwi zwiadowcy. Sprawdzę, czy któryś jest bratem Jomara. Ale najpierw muszę pozbyć się myszy. Muszę pić, ile się tylko da!
To już wszystkie. Idę do zwiadowców.
Nie ma reliktu. Orisa też nie znalazłam. Ale może któryś zwiadowca opuścił relikt podczas walki? Może fokus coś pokaże. Hmm. Nic. Może znajdę ich ślady za pomocą fokusa. Ślady. Może Oris uciekł przed maszynami. Trzeba ruszyć tym tropem. Wygląda, że plazma nie pomoże. Maszyna. Ruszyła w pogoń, ale Oris ją pokonał. Zdaje się, że wbiegł do wieży. Pewnie chciał uciec przed solar ptakami. Ślady się urywają. Musiał wejść na tę wieżę. Założę się, że istnieje kocioł zawierający dominację tej maszyny.
Ślepy zaułek. Może jak wrócę na zewnątrz, znajdę inną drogę. Niewiele brakowało. Nic tutaj nie ma. O, znów było blisko. To musi być Oris. Ale lepiej się upewnić. Muszę poszukać reliktu. Relikt. A Fokus pobrał z niego dane. To nie sygnalizator, tylko turystyczna mapa z San Francisco. Gdyby Quento wiedzieli, nie wysłaliby zwiadowców. Muszę dać znać Alwie.
Aloy! Jestem!
Alwa? Znalazłam dane, które mogłyby zainteresować Bohaja. Przesyłam ci je.
Dobrze, przekażę.
Dziękuję. Zabiorę ten relikt. Przekażę go Jomarowi wraz ze złą wiadomością.
Patrol się udał, jak nie mam.
Wróciłaś. Czy ty...
Ach, przykro mi.
A jak zginął?
Wieża, w której się schronił, to gniazdo solar ptaków. Kiedy go znalazłam, trzymał to.
Oris.
Czytałam te dane. Zawierają mapę, dzięki której twój lud pozna teren bez narażania zwiadowców. Alwa przekaże ją Bohajowi. Dobrze, że twój brat to ochronił.
Oddałbym wszystkie dane na świecie, żeby mój braciszek wrócił. Ale chociaż jego śmierć nie poszła na marne. Jak obiecałem, masz dostęp do mojego składu. Jeśli dasz surowce, zrobię wszystko, co tam jest. Właściwie może wypróbujesz to. Najlepszy. Jak się przyda, wiesz, gdzie jest więcej.
Dzięki. Naprawdę bardzo mi przykro.
Tak, wiem. Jestem wdzięczny.